Szósta pieczęć została otwarta, światło wysłane z serca do serca, co z okularami. Dzisiejsza data w kalendarzu Archanioła to nieskończoność 0m pierwsza w nocy 4 a nieskończoność nieskończoność b 999 999 nieskończoność nieskończoność b1 tt nieskończoność. Więcej informacji dostępnych jest na stronie archangelic.dot. I proszę nie zapomnij polubić, skomentować, udostępnić i zasubskrybować. Gaja jest w naprawdę surrealistycznym nastroju, będąc w dominującej atmosferze ducha, ognia i powietrza. Będzie to przypominało tornado superbohaterów właśnie przeniesione do miasta, tak jak powinno. Błyskawiczne anomalie związane z pierwszą pieczęcią dają nam wyobrażenie o opóźnieniu czasowym, w którym manifestują się te linie czasu. To także wiąże się z poważnym ulepszeniem naszego elektrycznego DNA, co przejawi się wzrostem energii fizycznej. Szósta pieczęć prowadzi nas do kolejnej niesamowitej osi czasu, a ta wydaje się bardzo ekstremalna, ponieważ przecina się z integracją pierwszej pieczęci. Zapewni to pewne turbulencje, ale w tej chwili nie ma nic do uzbrojenia. Na tej osi czasu widać także szeroki transfer władzy, który będzie miał bardzo publiczny i dramatyczny charakter. Jest to scena, w której dusze wszystkich zostają zniszczone przez prawdę, którą widzą na własne oczy. Dużo mówiliśmy o kluczowym przemówieniu, które wygłosi POTUS w dniach od 5 do 15 kwietnia. Idealną datą tego wydarzenia jest 10 kwietnia, a w pewnym momencie lat 80. krążą zdjęcia przedstawiające obecnego prezydenta, wskazujące na znaczenie tej daty, które nie było wcześniej znane i jest przykładem efektu Mandeli, skok osi czasu. Ponieważ w naszym współczesnym świecie zawsze istnieje element podróży w czasie, jest to przynajmniej oświadczenie, że POTUS jest również świadomy tego wydarzenia. To powiedziawszy, 10 kwietnia jest najlepszym możliwym dniem na to wystąpienie i będzie to oznaczać, że wykonaliśmy nasze skoki makro na osi czasu do absolutnej perfekcji. Istnieje wiele zamieszania w odniesieniu do Archanioła Moroni i tego, jak skończył w pozycji, którą zrobił z Józefem Smithem, stając się splecionymi z wiarą Mormona. Wiele aniołów zostało porwanych wcześniej, nie jest to tak rzadkie, jak mogłoby się wydawać. W rzeczywistości dzieje się tak dużo na niższych terminach, że czasami system prowadzenia może wydawać się całkowicie zepsuty. Był tak często przywoływany w niewłaściwy sposób, że jego fałszywa projekcja pojawiła się w umysłach wystarczającej liczby ludzi, aby trzymać go tam wbrew jego woli.
Dopiero niedawno Archanioł Gabriel uwolnił go z tej pozycji i tym samym usunął wszelką metafizyczną moc z kościoła Mormana. Jest wielu na wielu, którzy wychodzą na osi czasu 3D, którzy są na niebieskim pigułce, że tak powiem, ogrodzeniu czerwonej pigułki. Ci, do których możemy dotrzeć, muszą być gotowi porzucić stare sposoby na przyjęcie nowego, abyśmy mogli nawet spróbować wyciągnąć pomocną dłoń. Będzie to najbardziej dominujące dla tych, którzy trzymają się starych sposobów finansowania. Większość nauk humanistycznych 7,8 miliarda ludzi na razie nie wierzy w swoją zdolność do metafizycznej pracy. Jeśli tak nie jest, a w przypadku większości lekkich pracowników tak nie jest, skorzystaj z własnych narzędzi i umiejętności do zadań. W przypadku pozostałych poniższe narzędzia pomogą Ci wypełnić lukę przekonań, ponieważ Twoja wiara w rzeczoną istotę również wejdzie w grę. Następujące narzędzia będą dostępne tylko do następnego dnia Archanioła, oficjalny post na następny dzień, jeśli złapiesz to w późniejszym terminie. Możesz użyć bieżących codziennych narzędzi do poprzednich zadań. Wyobraź sobie, że używasz wspomnianych narzędzi z czystym sercem i czystymi intencjami. Pamiętaj tylko, że wyobraźnia i emocje dadzą Ci najlepsze rezultaty. Ostrzeżenie dla wszystkich, którzy starają się przynieść niegodne, te rzeczy mają swoją wolę. Zanotuj w pamięci, co chcesz wyposażyć. Przeszliśmy wielkie zmiany, dlatego narzędzia oparte na broni można włożyć do ziemi, aby wywołać pobieranie. Pasywna równa się nie ma potrzeby używania ani uzbrajania, zadziała ona sama po zaakceptowaniu jej obecności. Wszystko, co musisz zrobić, to wyrazić zgodę, a będzie działać w Twoim imieniu. Aktywny równa się wymagana intencja. Agresywny równa się zaatakuje, zanim cokolwiek będzie miało szansę wyrządzić ci krzywdę. Aktywny, pasywny i agresywny w dowolnym miejscu we wszechświecie. Zespół Violet Flame pozostał stabilny w ustawieniu 9. Oznacza to, że boskość jest w pełni odpowiedzialna. Zespół fioletowego płomienia przedstawia się następująco: Archanioł Germain, Archanioł Zadekiel, Archanioł Ansiel, Archanioł Ragel, Archanioł Orion, Archanioł Briatos, Archanioł Emanuel, Archanioł AF, Archanioł Batkol, Archanioł Agla, Archanioł Grel, Archanioł Galizur, Archanioł Cerwiel, Archanioł Nuriel, Archanioł Warchmiel, Archanioł Magdil, Archanioł Ashma i Archanioł Adonai. Aktywny długi i krótki zasięg. Legendarny miecz Archanioła Michała może poradzić sobie ze wszystkim, ponieważ jest on całkowicie wszechmocny, nie można osiągnąć poziomu świadomości, który nie byłby w stanie przeciąć. To także niesamowita broń przeciwko elektronice i technologii, ponieważ może zastąpić dowolny zespół obwodów.
Aktywny dalekiego zasięgu, pasywny, aktywny i agresywny krótkiego zasięgu. Pole promieniowe Archanioła Issaca przypomina pole sił magnetos i reaguje na każdą formę życia albo z kochającą energią, albo z transmutacyjnym podmuchem ogromnej mocy. Pasywne i agresywne, dalekie lub krótkie zasięgi w Twojej jurysdykcji. Miecze Archanioła Leo jest biernym i agresywnym mieczem atakującym, który ma własną własną wolę. Nie próbuj wcale ustępować, tylko przeszkadzasz, wyposażasz się i idziesz. Bierny. Zegarek Wahumana pozwala rozkoszować się pozytywnym uczuciem lub myślą. Wprowadza element majestatu do codziennych chwil i zapobiega ingerencji wrogich podróżników w czasie. Pasywny, aktywny i agresywny. Promienny pokój Archanioła Chamuela pozwala ci zostać odizolowanym w spokojnej bańce, bez względu na to, co dzieje się wokół ciebie. Pozwala także tym w twoim sercu. Pasywne i aktywne. Ulepszona intuicja Archanioła Jeremiela pozwala, aby głosy twojej duszy stały się głośniejsze, a także pozwala sędziom ducha być bardziej oczywistym niż kiedykolwiek wcześniej. Bierny. Buton Archanioła Lofiela uwydatnia piękno ciebie i wszystkiego, co oglądasz. Podobnie jak wszystkie pasywne narzędzia, należy uzyskać pozwolenie na pracę w twoim imieniu. Bierny. Promienne dźwięki Archanioła Jedutuna przyciągają do twojego życia najwspanialszych ludzi, a także wzbogacają twoje otoczenie pięknymi kosmicznymi dźwiękami. Zasadniczo jest to szczęśliwy wzmacniacz. Bierny. Atmosferyczna bransoletka Archanioła Jefiska wnosi element zabawy do twoich nocy. Należy zauważyć, że Jefiska jest archaniołem, który jest odpowiedzialny za zebrania, w przypadku gdybyś miał taką ochotę, byłaby zalecanym planistą imprezy. Uwaga, kolejne trzy narzędzia mają być używane łącznie. Są one wysyłane do nas, aby pomóc nam utrzymać nasze fizyczne ciała. Proszę, używajcie tego narzędzia codziennie, zaczynamy usuwać blokady energetyczne otaczające obfitość. Jeśli potrzebujesz pomocy przy użyciu poniższych narzędzi, wyobraź sobie sztabki złota za pomocą różdżki Archanioła Ariel i podpal ją za pomocą miecza Archanioła Nasaragiela i Archanioła Izrafila. Mówię, wyobraź sobie złoto, ponieważ Gaja kontroluje złoto i pieniądze, dobrze znasz tę historię. Federacja Galaktyczna handluje złotem, a manifestacja w tej metodzie jest również zgodna z ich metodami walutowymi i dowolnym systemem walutowym opartym na boskości. Aktywny. Różdżka wygody Archanioła Ariela pomaga przywołać każdą możliwą potrzebę. Jest to wspaniałe i pocieszające narzędzie po wyposażeniu. Zadania. Te zadania są ważne każdego dnia, ponieważ jesteśmy poza przestrzenią i czasem, i nadal pozostaje wspólny wysiłek, bez względu na to, kiedy je administrujesz. Chociaż dla zapewnienia dokładności upewnij się, że używasz dzisiejszej obecnej broni.
Zwłaszcza jeśli widzisz te 30 lub więcej godzin po tym, jak zostało pierwotnie opublikowane, skorzystaj z intuicji. Jedno, istnieje zbyt wiele programów dotyczących tego momentu w historii ludzkości, aby je policzyć. Bez względu na porządek obrad, jeśli zostanie to zrobione z nieczystym sercem, nie odniesie sukcesu i niekorzystnie, jeśli zostanie wykonane z czystym sercem, nie zawiedzie. Byłoby niewłaściwe wykorzystanie czasu, aby skierować obronę przed każdą negatywną agendą, dlatego mamy wiele rozwiązań makro dla tych kwestii, aby zaoszczędzić czas i wysiłek. Opieraj się na ziemi, w tym centrum uziemienia, emituj elektryczną plazmę świetlną przez to uziemione połączenie i pozwól jej promieniować przez całą planetę. Przytrzymaj to przynajmniej 72. 2. Zorganizowana ciemność wysłała notatkę, w jaki sposób zminimalizować dowody DNA w ich domu, jeśli mają szczęście być poddani kwarantannie we własnym domu za pośrednictwem pisemnego listu. Obejmowało to bardzo dziwny zestaw okularów, które organizowały ciemnowłosej osoby, niezależnie od tego, czy są dobrze znane, czy nie. Pakiet ten przywołał symboliczną odpowiedź Mike'a Rothschilda na Twitterze, gdzie prosił o pomoc w usunięciu dowodów z jego osobistej własności. To nie jedyny powód, dla którego te okulary istnieją, ale żaden z pozostałych powodów nie jest w tej chwili istotny. Najlepszą mądrością i wiedzą byłoby rozbicie ich na tyle, aby mogły działać nieprawidłowo. Zostanie to złamane na tyle, aby pozostawić sporą ilość dowodów do zebrania przez Legion Rebelii. W ten sposób możemy to zrobić bez wywoływania paniki w szeregach zorganizowanej ciemności. 3. Światło zawsze było kluczem do regeneracji ludzkości i ogólnego samopoczucia. Ci, którzy nie łączą się ze światłem osobiście, będą mieli bardzo oczywisty zestaw negatywnych skutków ubocznych, z którymi będą musieli się zmagać. Jest wielu na tej ziemi, którzy będą walczyć z depresją, gniewem i innymi problemami emocjonalnymi w bardzo realny sposób pośród tej izolacji i braku połączenia serca ze słońcem i naturą w ogóle. Musimy być wobec siebie szczerzy, kiedy mówimy, że nie wszyscy są na tej samej osi czasu 5D. Na szczęście jesteśmy w stanie złagodzić ich objawy w ten sam sposób, w jaki robimy wszystko, co związane z matką naturą, wysyłając odżywcze światło. Kiedy słońce wysyła swoje promienie, nie robi tego w pokrytym warstwą eklektycznym świetle, robi to w sposób zindywidualizowany z serca na serce. Dlatego tak wiele indywidualnych roślin, zwierząt i ludzi ma tak drastycznie różne reakcje na swoje promienie, ponieważ energia światła musi być połączona w obu kierunkach. Aby wysłać światło, które musimy wysłać, musicie także wysłać swoją miłość i przywołać swój związek z istotami, na które również celujemy.
Proszę wysłać światło zgodnie z sentymentem opisanym powyżej oraz w następującej kolejności do Matki Ziemi i wszystkich jej dzieci: biały, różowy, jasnoniebieski, złoty, żółty, zielony, tet, czarny, miedziany, brązowy, brązowy, turkusowy, różowe złoto, srebrny, pomarańczowy, indygo, fioletowy, platynowy, diamentowy, tęczowy. Dzisiejsza medytacja jest ostatnią częścią 18-częściowej serii opartej na 18 legionach Archanioła i jest szczególnie inspirowana przez Legion Archanioła.